To jest Ekstra. Co jeszcze przed nami?
Treningi jiu-jitsu dla osób z zespołem Downa i sposób na brak śniegu, czyli narty pod dachem.
Ale teraz czas na naszą teleekspresową ściągę z historii. Sprawdźmy, co wydarzyło się 23 stycznia. W 1710 roku na mocy decyzji króla Polski Augusta II Mocnego w Miśni rozpoczęła działalność pierwsza w Europie manufaktura porcelany. W 1927 roku w Filharmonii Warszawskiej rozpoczął się pierwszy konkurs chopinowski. W 2011 roku Kamil Stoch wygrał pierwszy w karierze konkurs Pucharu Świata w skokach narciarskich. Zawody odbyły się w Zakopanem. 3 lata temu pożegnaliśmy Barbarę Kraftównę, niezapomnianą gwiazdę kabaretu Starszych Panów i Czterech Pancernych. Dziś również obchodzimy Dzień Najbardziej Kochanych. Nie zapomnijmy więc o tych, którzy wnoszą szczęście do naszego życia. W Białymstoku rusza inkubator kobiecej przedsiębiorczości. To program dla kobiet, które marzą o własnym biznesie, ale nie wiedzą, od czego zacząć.
Najbardziej przerażało mnie to, czy ja sobie po prostu poradzę finansowo.
Wszystko zaczyna się od odwagi. Reszty można się nauczyć. Tak mówią ekspertki.
To nie jest nic trudnego i my właśnie przez ten cykl szkoleń zachęcamy panie do tego, żeby panie się zaktywizowały.
Out of me.
Uczestniczki programu poznają zasady zakładania i prowadzenia działalności, zarządzania finansami oraz budowania marki.
To nie muszą być super nowatorskie, innowacyjne rozwiązania.
Pierwszy etap rusza w lutym i obejmuje warsztaty i networking. W drugim 20 pań z konkretnymi pomysłami na biznes spotka się z ekspertami.
Pirate!
Jiu-jitsu
Pirate!
Ale również z zapasów i judo. Koncentruje się na walce w parterze. Wyjątkową dyscyplinę trenują podopieczni krakowskiego Stowarzyszenia Tęcza, czyli dzieci i młodzież z zespołem Downa.
Najpierw rozgrzewka, ćwiczenia rozciągające, wzmacniające i można brazylijskiego jiu-jitsu.
Obiad!
Zajęcia poprawiają kondycję, budują świadomość własnego ciała i integrują z rówieśnikami.
Bardzo tutaj lubię chodzić, lubię trenować, mam bardzo fajny program tutaj na treningu i się fajnie czuję.
Nie tylko uczestnicy, ale również ich rodzice dostrzegają korzyści płynące z treningów.
Na pewno te treningi są też formą rehabilitacji, bo jakby dużo ruchu, dużo wysiłku, takiego poprzez zabawę.
Ja postrzegam jako formę budowania całościowego rozwoju mojego syna.
Muzeum.
Zespół Downa ma, wiadomo, różne, bardzo różne odsłony i różne swoje ograniczenia, ale te zajęcia sportowe, zajęcia jiu-jitsu, to jest przede wszystkim na początku ogólnorozwojówka.
Niby walka, a jednak zabawa.
W bibliotece w Bogdańcu dziergają czapki dla potrzebujących. Chcą nie tylko pomagać, ale też łączyć pokolenia, bo dziewiarstwem można zajmować się w każdym wieku.
Dziergają dorośli
Dzierganie okazuje się, że nie jest takie straszne.
i próbują dziergać trochę młodsi.
Moja mama nauczyła się już dziergać i ja też chcę spróbować.
Ale cel jest wspólny.
Dziergają czapki dla osób bezdomnych.
Mieszkańcy Bogdańca przynoszą pączki, wszyscy chętni robią z nich czapki i lawina pomocy sama się napędza.
Trzeba się uczyć, bo potem nie wiadomo, jak będzie wojna. Czym będziemy chodzić ubrani?
Reklama dźwignią handlu. Po tym jak burmistrz Głogówka w Opolskiem zaoferował sprzedaż zabytkowych włości amerykańskiemu miliarderowi Elonowi Muskowi, w mgnieniu oka znaleźli się inni inwestorzy.
Chodziło tutaj o zwrócenie problemu na poważną kwestię, jaką zdawało się zabytki w samorządach relatywnie małych.
No nikt nie chciał tego podobno.
Sprzedaż to dla gminy sposób na ratunek zabytku, który trzeba wyremontować. Na start potrzeba 100 milionów złotych z groszami.
No, to było coś tam.
Pogoda nie sprzyja długim spacerom, ale mimo to warto wybrać się do XVIII-wiecznego parku w Pokoju Opolskim.
No może teraz się w końcu udało. Ktoś wymyślił.
Towarzystwo Urbanistów Polskich przyznało mu laur za najlepiej zagospodarowaną przestrzeń publiczną.
Żeby przypominał tak, jak on wyglądał przed 1945.
A gdzie to jest?
Czyli ten układ historyczny alejek zachować.
A, pokój. W pokoju!
Teraz tylko czekać do wiosny, kiedy najpiękniejszy park rozkwitnie.
Co najmniej pół tysiąca przedmiotów związanych z niemieckim obozem Auschwitz trafiło do Fundacji Pobliskie Miejsca Pamięci Auschwitz-Birkenau w Brzeszczach. Podarował je anonimowy darczyńca.
Są tu rzeczy osobiste ofiar z transportów, walizki z odzieżą, a nawet szmaciana lalka.
Ciekawe, skąd on to wziął, nie?
Można znaleźć też maskę przeciwgazową, flagę ze swastyką i sienniki z pieczątkami SS.
Jest to niesamowite. To jest chyba jedyne takie znalezisko w ciągu kilkudziesięciu ostatnich lat.
Wszystkie pamiątki od II wojny światowej leżały na strychu sąsiedniego domu. Domy szkieletowe, piękny zamek i kościoły. W synagodze pod Białym Bocianem można podziwiać część XV-wiecznego Wrocławia, a dokładnie dzielnicy żydowskiej. Nad makietą pracowali studenci architektury Politechniki Wrocławskiej. Niezbędne były analizy fundamentów, archiwalnych dokumentów, ikonografii oraz wyniki wielu badań. Setki obiektów stworzyli dzięki drukarce 3D. Później wszystko szlifowali, malowali, ozdabiali i teraz mini miasto robi maxi wrażenie.
Zamiast stoku narciarskiego wykładzina i bieżnia na pilota.
Musieli się chyba zaprzyjaźnić przy tej robocie.
W cyklu Polska na zimę pokażemy, jak radzić sobie, gdy nie ma śniegu, a potrzeba jazdy na nartach jest silna. Joanna Bukowska-Kasprzak przedstawi kryte stoki narciarskie w Polsce i za granicą.
By tak szusować, trzeba mieć sporą wprawę, bo początki na bieżni są trudne.
Ona jest zmoczona wodą, żeby było ślisko, to to musi być mokre. Więc to jest takie trochę tępe uczucie, te narty też nie są zaostrzone, żeby nie pocięły tej bieżni.
Bo to nie śnieg, tylko gruba wykładzina. Bieżnią steruje instruktor narciarstwa.
My możemy dostosować też kąt nachylenia stoku, dostosować jego prędkość.
Będzie tutaj delikatnie trudniejsze to niż jazda po prawdziwym śniegu, ponieważ śnieg wybacza nam więcej tak jakby technicznych błędów.
I rzeczywiście łatwo nie jest.
Narty reagują dużo szybciej na jakikolwiek ruch ciałem niż na śniegu. I myślę, że wymusza to taką dość techniczną, poprawną jazdę.
No jest różnica, ale duża nie, ale na śniegu lepiej się czuję.
No trochę trudno, a trochę łatwo.
Pierwsze kryte stoki narciarskie powstały 100 lat temu w Berlinie i w Wiedniu.
Trochę trudno i trochę łatwo.
Obecnie najdłuższa kryta trasa na świecie, 640 metrów, jest w Niemczech.
No matko, ja myślę, że w Chinach.
Największy kryty ośrodek narciarski o wielkości 12 boisk piłkarskich jest w Szanghaju.
No właśnie.
A najcieplejsze miejsce, w którym wybudowano taki obiekt, to Dubaj i 40 stopni Celsjusza na zewnątrz.
Ja pierdzielę, oni mają fantazję.
Ale niezależnie od miejsca,